Siemanko, witajcie w kolejnej recenzji butów marki Saucony. Przed Wami Saucony Ride 17. Jest to prawdopodobnie murowany hit albo jeden z najlepszych butów dla stopy neutralnej do biegania po asfalcie i o dużej amortyzacji, który będzie w sprzedaży w roku 2024. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Dosłownie chwilkę temu przygotowałem dla Was recenzję Saucony Guide'a 17, czyli modelu ze stabilizacją. Jeżeli potrzebujecie więcej stabilizacji w okolicy pięty, stawu skokowego, to serdecznie zapraszam do jej obejrzenia. A teraz przechodzimy do technicznych rzeczy związanych z tym oto modelem. Saucony Ride 17 to but dla stopy neutralnej, model treningowy na twarde nawierzchnie. Ma 8 mm dropu i to się nie zmienia od praktycznie początku stworzenia tej serii butów. Waży 282 gramy, to jest waga producenta dla rozmiaru 42,5 europejskiego i jest modelem, który przeszedł jedne z największych modyfikacji w całej serii butów Saucony na ten sezon. Wiosną roku 2023 testowałem Ride'a i były to, mówiąc w skrócie, buty dużo lżejsze niż obecne, znacznie bardziej dynamiczne i nie przypominające butów treningowych żadnej firmy tak naprawdę. Saucony stworzyło wtedy buta, który parametrami był bliski butom treningowo-startowym, natomiast równocześnie z tym szła żywotność tego buta, no i specyficzna, dosyć szczupła budowa cholewki. Saucony Ride 17, czyli ta piękna, żółta treningówka, została całkowicie przebudowana na życzenie biegaczy. Czyli dostała wszystko to, co powinien dostać but tej klasy. Omawianie tego buta zacznijmy sobie od najważniejszej rzeczy, czyli podeszwy wewnętrznej. Pianka podeszwowa, którą teraz mamy, to Power Run, chociaż ja wolę mówić na to PVR Run z plusikiem i jest to ta sama pianka, która występuje w maksymalnie amortyzowanych Triumfach. I co ciekawe, stak tej pianki, który wynosi 27 mm w strefie śródstopia i 35 mm w strefie pięty, dający nam 8 mm dropu, jest podobno taki sam jak w Triumfach. To by było wręcz dziwne, że mamy buty o niemal takich samych parametrach, ale tak naprawdę w praktyce te buty wcale nie są identyczne. Wkładka wewnętrzna w rajdach to również pianka PVR Run Plus, więc mamy tutaj dodatkową super mięciutką amortyzację tuż pod samą stopą. Najważniejszą właściwością tej pianki jest uczucie pluszowej miękkości pod stopą, ale nie przesadnej miękkości. Jest bardzo miękko, bardzo komfortowo, ale z drugiej strony ten but daje pełne możliwości treningowe. Można w nim wbrew pozorom całkiem szybko pobiegać i zrobić praktycznie większość jednostek treningowych biegowych, co sprawia, że ten but jest niezwykle wszechstronny. Podeszwa wewnętrzna w przedniej części stała się szersza, dzięki czemu lądowanie jest pewniejsze. Dużą zmianą na plus jest przeprojektowanie bieżnika. Z jednej strony wygląda to podobnie jak w modelu 15 i 16 generacji, jest rozłożony niemal w tych samych miejscach, natomiast mimo wszystko jest go więcej, jest grubszy, a oznaczenie gumy XT9000 mówi nam, że mamy tutaj do czynienia z lepszą przyczepnością i trwałością tej mieszanki. I jest to jak najbardziej prawda, ponieważ ja testując tego buta także w deszczowe dni kleiłem się do mokrych Betonowych płyt, kostki asfaltu znacznie lepiej. Czułem, że ten but łapie za asfalt, za nawierzchnię i nie odpuszcza i daje mi pełną kontrolę nawet podczas szybkiego biegu. Podsumowując, nowa podeszwa w tym bucie to postawienie na większą ilość komfortu względem szybkości i dynamiki, które zapewniały wersje poprzednie, czyli 15 i 16. Przechodząc do cholewki, mamy do czynienia z inżynieryjnym meshem, który ma mnóstwo powierzchni wentylujących, a nawet fizyczne grube dziurki w bocznej części cholewki, które związane są z tym, że język jest pogrubiony i wszyty od boku, podobnie jak w modelu na przykład Guide 17, który recenzowałem niedawno. Wszycie języka sprawia, że osoby o wyższym podbiciu mogą mieć troszeczkę problemów w założeniu tego buta, ale docelowo powinny sobie z tym poradzić. Nie zmienia to faktu, że trzymanie na śródstopiu jest lepsze, język jest grubszy, więc można powiedzieć, że trzymanie boczne i kontrola stopy po bokach też jest lepsza, natomiast dodatkowy materiał z boku powoduje, że tam mamy gorszą wentylację, dlatego zewnętrzna część cholewki ma po prostu więcej stref odprowadzających ciepło. Sama cholewka wydaje się też szersza od modeli poprzednich generacji, ma więcej miejsca na palce, więc jeżeli jak z jakiegoś powodu zrezygnowaliście z marki Saucony, na przykład powodem było to, że były zbyt wąskie na Was, to teraz możecie śmiało wrócić, ponieważ wersja standardowa daje przynajmniej pół centymetra szerokości dodatkowej, a wersja 2E, jeżeli znajdziecie szeroką, jest już naprawdę szeroka i zmieści się tam naprawdę bardzo szeroka stopa. Zapiętek w tych butach jest dosyć neutralny dla Achillesa, wyprofilowany pionowo. W przypadku kości piętowej bardziej płaskiej może być efekt wypadania pięty z buta, dlatego warto te buty przymierzyć, zanim się je kupi. Natomiast osoby, które zwykle miały problem z ciasnymi, mocnymi zapiętkami, tutaj powinny się poczuć bardzo komfortowo. Sznurówki są mega proste, elastyczne, dobrze się zawiązują i są odpowiednio długie. Skoro omówiliśmy sobie technikalia, to przejdźmy sobie do tego, jak w tym bucie się biega. A jak powiedziałem na początku, jest to wszechstronna treningówka, która powinna pozwolić wykonać praktycznie każdy rodzaj treningu biegowego, od szybkich interwałów po długie, bardzo długie, spokojne biegi. No i faktycznie tak jest. Przy długich rozbieganiach ten but zapewnia pełen komfort i nie ma uczucia zmęczonej, ubitej, sklepanej stopy, który może pojawiać się w butach znacznie twardszych albo niższej klasy. Tutaj komfort jest niezależnie od dystansu. Dzięki szerszej podeszwie, platformie z przodu lądowanie jest pewniejsze. Czułem się w nim nawet jak w bucie, no to jest dalej model neutralny, ale czułem lekką stabilizację związaną po prostu z geometrią i szerokością tej podeszwy. Większa amortyzacja w tym bucie nie zrobi większej różnicy na szybkich, krótkich jednostkach treningowych. Na fartleku, minuta na minutę, na interwałach 200-400 metrowych nie poczujecie specjalnej różnicy. Natomiast przy jakichś biegach progowych, tam gdzie trzeba to tempo, mocniejsze tempo utrzymać dłużej, prawdopodobnie efekt zmęczenia przejdzie po prostu szybciej, ponieważ pianka sama w sobie, jeżeli jest jeszcze bardziej miękka, w żaden sposób nie usztywniona, po prostu będzie potęgowała efekt zmęczenia.
Podczas moich treningów biegowych najprzyjemniej używało mi się go właśnie na krótszych fartlekach, na biegu tempowym, ale nie szybszym niż moje tempo, powiedzmy półmaratonu, czyli 4:55.0. No i fajnie też biegało się po prostu długie, spokojne rozbieganie. Ten but ze względu na swój wyższy komfort niż poprzednie generacje fajnie spisze się także jako but regeneracyjny na wolniejszych tempach, na twardej nawierzchni, gdy musimy odpocząć, doklepać kilka kilometrów i po prostu chcemy czuć się w tym bucie przyjemnie, mięciutko, bez dodatkowego przeciążenia mięśni. Ta pianka podeszwowa naprawdę daje sobie świetnie radę. Moim zdaniem jest to naprawdę mega uniwersalna treningówka dla biegacza, który waży nie więcej niż 85, no może 90 kg góra i raczej nie chodzi mi o 90 kg biegacza, który musi zrzucić 20, tylko 90 kg biegacza, który na przykład ma 1,90 m. To jak najbardziej ten but sobie z takim zawodnikiem poradzi. Model Saucony Ride 17 dostępny jest także w sklepie, w którym pracuję, czyli w Studio Sport na warszawskim Żoliborzu i serdecznie zapraszam Was do tego sklepu. Spotkacie tam mnie, możecie dobrać swoje pierwsze bądź kolejne buty do biegania, służę swoją pomocą oraz koledzy, którzy tam pracują. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnej recenzji bądź też innym filmie poradnikowym na tym kanale. Trzymajcie się i cześć!